Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witajcie, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nowy przepis na świeczkę, magiczną świeczkę, która może Wam pomóc w jakimś takim ciężkim życiowym momencie. Generalnie rzecz biorąc, w czarostwie może nie zajmujemy się tak typowo, typowo magią świec, kolorami i tak dalej, i tak dalej, ponieważ no nie ma raczej takiej tradycji w naszej ścieżce, gdyż ludzie dawniej nie mieli dostępu do wszystkich kolorów świec, jakie tylko mogli sobie wymarzyć. Ale no jakby magia ognia, magia z wykorzystaniem tego żywiołu pełni tutaj również bardzo istotną rolę. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie prostą świeczkę, która przede wszystkim może Wam pomóc we wszystkich jakichś takich ciężkich życiowych momentach, to znaczy w momentach kryzysu pozwala ona wyjść z tego kryzysu. Czy te momenty są spowodowane jakimś załamaniem zdrowotnym, czy jakimiś e, niefajnymi e, wydarzeniami, czy jakąś na przykład traumą, która się Wam dzieje. Ta świeczka ma za zadanie jakby wnieść e, światło w Wasze życie. Potrafi również oczyścić tą negatywną energię, która się w Waszym życiu zebrała. Ma za zadanie dodać Wam nadziei, dodać Wam inspiracji, dodać Wam odwagi do tego, żeby pokonać trudności. No i ma za zadanie rozproszyć ten cień, który, że tak powiem, spadł na Wasze życie. Więc jest to jak najbardziej, myślę, potrzebna rzecz każdemu, ponieważ no cóż, no nigdy nie wiadomo, kiedy taki e, ciężki czas, prawda, może nadejść. W porządku, czego będziemy potrzebowali, żeby wykonać taką świeczkę? Przede wszystkim będziemy potrzebowali jakiegoś niewielkiego pojemnika na świeczkę. Ja tutaj mam coś właśnie takiego. On oczywiście musi zostać uprzednio oczyszczony. O tym za chwilkę. Będziemy potrzebowali knotu razem z tą końcówką, tak. No a ponadto będziemy potrzebowali wosku pszczelego, damaru i olejków. Będziemy potrzebowali werbeny, majeranku, hyzopu, anyżu gwiaździstego i lewendy. A więc pięciu olejków i jednej żywicy. Całość rozpoczynamy od tego, żeby oczyścić nasze naczynko. Możemy je oczyścić przez okadzenie w naturalnym kadzidle i krótką modlitwę. I przesuwamy go również dziewięć razy nad ogniem.
W porządku, to już jest gotowe. I teraz musimy się pomodlić nad naszymi składnikami roślinnymi, a więc nad żywicą i będziemy potrzebowali mocy i pomocy olejków. Oczywiście pamiętajcie, ja zawsze to powtarzam, bo moim zdaniem należy to powtórzać i, i powiedzieć jasno, że najlepsza jest modlitwa serca, modlitwa musi być szczera, modlitwa musi być dialogiem z sakrum, więc nie chodzi tutaj o jakieś wyuczone formułki, ale chodzi o prawdziwe, no prawdziwą moc, prawdziwą wolę przebudzenia tych roślin, prawdziwą, prawdziwe zwrócenie się do sakrum, otwarcie swojego serca. Zwłaszcza jeżeli jesteście w momencie potrzeby, to jest niezwykle istotne, abyście się zwrócili do tego, co stanowi w waszym życiu to sakrum, czy są to bóstwa, czy są to przodkowie, to nie ma najmniejszego znaczenia. I ja właśnie teraz się pomodlę nad tymi składnikami roślinnymi. I teraz, kiedy nasze rośliny zostały przebudzone, oj, możemy pójść dalej. Potrzebny nam jest wosk naturalny. Nie żadna stearyna, nie żadne jakieś dziwne rzeczy, po prostu wosk naturalny. Wosk naturalny zawiera w sobie wspaniałą taką ochronną siłę, zawiera w sobie taką pozytywną siłę, która właśnie może nam dać opiekę, może nam dać wsparcie i tego wosku będziemy sobie musieli odkroić tutaj tyle mniej więcej, ile nam potrzeba, jak na taką świeczuszkę. Musimy sobie odkroić kilka kawałków tego wosku. No. Myślę, że tyle nam wystarczy. Tu jeszcze jakieś okruszki ostatnie. O, widzę, że nóż będę musiał doczyścić, ale to później. Wosk jest generalnie mało przyjaznym medium, jeżeli chodzi o krojenie go. W porządku. I do tego wosku dodajemy troszeczkę danmaru. Damar ma bardzo niską temperaturę topnienia, więc się idealnie nadaje właśnie do dodawania do świec. Myślę, że wystarczą nam takie trzy duże kryształy, chociaż może ten wymienię na jakiś większy.
Mm. Idealnie się nadaje do dodawania do świec, nie przeszkadza wcale im paleniu się. Jak działa damar? To jest wspaniała, wspaniała żywica, naprawdę niesamowita. Ona literalnie, dosłownie wręcz oświetla naszą duszę. Ona sprawia, że wszelkie zmiany duchowe się dzieją jakby szybciej, się dzieją bardziej dynamicznie, się dzieją pełniej. Przy czym nie chodzi tutaj o jakieś takie mm, zmiany ku gorszemu, tylko właśnie chodzi o wszelkie uzdrawiające przemiany. Więc on właśnie przyspiesza tą dynamikę przemian, a również wznosi ducha, wznosi go ponad złe przyzwyczajenia, wznosi go ponad smutek, wznosi go ponad takie, takie jakby kierat, w który wpadliśmy, wznosi go ponad złe myśli i no, dosłownie rozświetla naszą drogę i pozwala nam tak jakby zmienić siebie. To jest najważniejsze, ponieważ on się topi w dość niskiej temperaturze, więc mówi się, że te, też, że on tak jakby potrafi, ta zdolność tej płynności, którą on posiada, on potrafi ją przelać właśnie na naszego ducha, na naszą duszę, która również staje się płynna, która umie dzięki temu ominąć to, co ją blokuje, umie zmienić się, umie dostosować się do nowych warunków. Więc damar jest absolutną podstawą naszej mieszanki. I oczywiście musimy teraz rozpuścić wosk. Ogrzewamy sobie nasz wosk razem z żywicą. W tym czasie dobrze jest również zmawiać odpowiednie zaklęcia, ewentualnie korzystać z modlitwy. Tutaj też ładnie widać z boku, jak grudki damaru już się zaczynają też delikatnie roztapiać. No i pozwalamy oczywiście na to, aby składniki się połączyły w harmonijną całość. Widzimy już, że wosk się całkowicie rozpuścił, a damar jest już bliski także rozpuszczeniu się. Ostatnia grudka została i za chwilkę i ona się połączy z całością. Zwykle rozbijam tę żywicę na proszek, żeby szybciej się rozpuściła, ale chciałem wam teraz właśnie pokazać, jak to się ładnie rozpuszcza.
W porządku. I mamy tutaj wosk w stanie płynnym wraz z rozpuszczoną żywicą, podstawę naszej świeczki. Teraz troszeczkę, troszeczkę możemy to poczekać, zanim zaczniemy dodawać olejków eterycznych, ale też nie za długo, bo to nie może nam zacząć zastygać. To byłoby bardzo niedobrze. W każdym razie zaczniemy teraz do całości dodawać olejków eterycznych. I zaczniemy od trzynastu kropli werbeny. Werbena usuwa depresję i choroby, uzdrawia, zapewnia nam opiekę, ochronę przed koszmarami, a także, co jest bardzo dobre, werbena dodaje kreatywności. Często, kiedy jesteśmy w momencie kryzysu, w momencie stresu, brakuje nam tej kreatywności. A werbena może sprawić, że jednak nam jej nie zabraknie i dzięki niej znajdziemy jakieś rozwiązanie naszego problemu, prawda? Więc dodajemy werbeny, to jest absolutna podstawa. Następnie dodajemy majeranku. Majeranku dodajemy dziewięć kropli. I majeranek oczyszcza przez usunięcie wszelkich negatywnych czynników, ale także naszych własnych myśli i naszego własnego smutku. Wzmacnia też wzrastanie, wzrastanie ku dobremu. Majeranek właśnie oczyszcza przede wszystkim nasz poziom mentalny i emocjonalny, a czasami bez tego nie sposób iść dalej, więc dodajemy go tutaj dziewięć kropli. Jest to dość istotny, istotny dodatek. Następnie dodajemy hyzop. Hyzopu dodajemy również dziewięć kropli. Hyzop oczyszcza wzorce karmy na wysokim poziomie. Być może nasze nieszczęście jest spowodowane właśnie przez jakąś karmę naszą osobistą lub karmę rodzinną. Jeżeli tak jest, hyzop po prostu usunie te wzorce. Dodajemy również siedem kropli lawendy. Lawenda przynosi nam pokój, harmonię, ukojenie i tego również bardzo, bardzo potrzebujemy w takich niepewnych czasach, prawda? I dodajemy również na koniec trzy krople oleju anyżu gwiaździstego. Anyż gwiaździsty pozwala nam zachować czystą świadomość, pozwala nam utrzymać czystą świadomość nawet w momentach kryzysu, co jest niezwykle istotne. I teraz całością naszej mieszanki zalewamy, zalewać będziemy świeczkę. Na jej dnie więc umieszczamy knot i wlewamy tutaj nasz wosk.
Pozwalamy również, żeby ten knot tym woskiem nasiąknął, tak? On już zaczyna zastygać, no ale muszę go przez chwilkę jeszcze przytrzymać. I tak właśnie wygląda nasz gotowy produkt. Świeczka Płomień Nadziei, która może Wam pomóc w jakichś ciężkich momentach życiowych i która właśnie może Wam pomóc uzdrowić siebie, może Wam pomóc wprowadzić ten płomień nie tylko do Waszego życia, ale także przede wszystkim do Waszego serca, do Waszego ducha. Może sprawić, że ten płomień rozświetli Was od środka, zmieni Was, usunie to wszystko, co złe. Tą świeczkę oczywiście warto jest zapalać w czasie modlitwy, również w czasie medytacji i pozwalamy jej zawsze wypalić się do końca. Tak, o tym warto jest pamiętać. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że ta świeczka wspomoże Was w ciężkim czasie i pozwoli Wam zmienić się na lepsze i pozwoli Wam jakby przezwyciężyć wszelkiego rodzaju trudności. W każdym razie ja na dzisiaj się żegnam. Pamiętajcie koniecznie o tym, żeby dać łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a także żeby zasubskrybować Kuchnię Czarownika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ponieważ w ten sposób wspieracie mój kanał, a ja dzięki temu mogę Wam dostarczać coraz więcej ciekawych pomysłów na ciekawe mikstury, coraz więcej idei na ciekawe życie, coraz więcej inspiracji. Ja zaś na dzisiaj dziękuję Wam i do następnego zaklęcia.